Dziękuję wszystkim patronom Akademii Gitary, bo to właśnie dzięki waszemu wsparciu mogę robić to, co kocham najbardziej. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Akademii Gitary, w którym to pokażę Ci, jak zagrać utwór Szerokie Wody z repertuaru Mroza. Omówimy sobie dzisiaj, jak zagrać intro, zwrotkę i refren, a na koniec odcinka dodam mini sekcję z tłumaczeniem uzupełniającym, które na pewno ułatwi Ci naukę tego utworu. I tutaj uwaga, wystarczy kliknąć na pasek przewijania i dzięki dodatkowym funkcjom YouTube'a widać na nim rozdziały, czyli możesz zobaczyć, w którym momencie omawiam daną sekcję. Przy okazji, na koniec pogadajmy sobie jeszcze troszkę o brzmieniu. Ono powinno tutaj być na granicy przesterowania, czyli kiedy mocno uderzymy kostką w struny, to powinno być przesterowane, a kiedy zelżymy ten atak na struny, powinno się ładnie oczyszczać. I właśnie manipulacja tutaj tą dynamiką sprawia, że możemy fajnie i ciekawie zagrać ten utwór. Tak tylko dodam, że znalazłem właśnie filmik, w którym gitarzysta Mroza tłumaczy, na czym gra, jakich efektów wzmacniaczy i gitar używa. Link zostawię w opisie i na karcie tutaj u góry. Zapraszam serdecznie. Niebawem przyjdzie czas na solówkę do tego utworu, także chętnych zapraszam do czekania lub do wspierania mnie na platformie Patronite, ponieważ patroni już dawno mają materiały odnośnie solówki do tego utworu. Wszelkie materiały dodatkowe do moich lekcji na YouTubie, takie jak wideo tabulatury, pliki Guitar Pro oraz tabulatura w PDF-ie, są dostępne dla patronów oraz dla osób wspierających kanał. Informacje o tym, jak uzyskać dostęp do materiałów, znajdziesz w opisie tego filmu.
Pora na mini symboliczną sekcję z tłumaczeniem. Krótko i na temat przechodzimy do sedna sprawy. Sprawa rytmu w tym utworze jest nieregularna. Mamy tutaj inny rytm niż tradycyjny, który brzmi tak. A w tym utworze będziemy grali tak, jak teraz pokażę. Czyli gramy naśladując rytm bicia serca, czyli taki typowy bluesowy rytm. I przewija się to niemalże przez całą piosenkę, o ile nawet nie przez całą. Kostkujemy wszystko naprzemiennie, chyba że gdzieś czuję, że naprawdę już nie da rady, to można zastosować wyjątek, ale nazwijmy to większością naprzemiennie. Pogadajmy sobie teraz o intrze i o refrenie i w tych dwóch elementach, które brzmią tak samo, stosujemy dziwną, aczkolwiek fajnie brzmiącą technikę tłumienia. Polega ona na tym, że tłumimy daną grupę strun, a jeden dźwięk pozostaje niewytłumiony, czyli jest to taki wstęp do tego dźwięku, taki ozdobnik. Brzmi to tak. I tą technikę mamy już na samym początku utworu, więc warto szybko się jej nauczyć, bo dzięki temu brzmi ona rasowo, fajnie. Mi się bardzo podoba ta technika, często ją stosuję w solóweczkach. <laughs> A więc tak, robimy to oburącz, lewa ręka po prostu stopniowo odsłania grubsze struny i odchyla się w momencie uderzenia kluczowego dźwięku. Prawa natomiast tłumi zwyczajnie nadgarstkiem, ale musimy wyregulować ją w tej oto płaszczyźnie, czyli w dół i w górę, tak aby tłumić te struny, które mają służyć za tło, a ta, która ma brzmieć niewytłumiona, będzie brzmiała niewytłumiona. Ok? I w ten oto sposób.
Warto napomknąć, że kostka musi tutaj odgrywać specyficzną rolę. Po pierwsze musimy rozłożyć to uderzenie, jakby to bicie akordowe wręcz nawet, chyba można tak nazwać, nieco w czasie, czyli musi to być uderzone kaskadowo, czyli jeden dźwięk po drugim, czyli nie tak, lecz tak. Robimy to po prostu pochylając kostkę, wykonując wolniej ruch niż zwykle, ale musimy zwrócić uwagę na to, aby przepychać te struny trochę nieco na siłę, czyli nie tak lekko, ale wciskamy je, tak wciskamy gaz do dechy, wciskamy je w glebę, każdy znajdzie swoje porównanie. Czyli to jakby każda miała się trochę odchylić i nieco więcej siły warto użyć. No dobrze, ten temat mamy zamknięty, a więc przejdźmy zatem do zwrotki, która jest równie ciekawa, bo jest okraszona ciekawym biciem i zmianą dynamiki. W zwrotce gramy dużo delikatniej, czyli chcemy, aby nasz wzmacniacz przestał się tak mocno przesterowywać i nasza gra służyła bardziej za tło do wokalu. I pogadajmy sobie właśnie, jak to osiągnąć. Po pierwsze, mamy głośny akord, a teraz delikatny. Ten głośniejszy się przesterował, ten delikatny nie. Osiągnąłem to po prostu uderzając lżej, ale też delikatniej trzymałem kostkę, czyli ona miała szansę się tutaj bardziej poruszać pomiędzy moimi palcami. Teraz, kiedy już mamy to omówione, warto pogadać sobie o biciu, które jest tutaj specyficzne i pozwól, że jeszcze raz je zagram. Jak słychać, mocno pulsujący rytm, fajne bicie gitarowe. Widać również podział na grubsze i cieńsze struny i mocniejszy akcent. Dodatkowo napomknę, że grubsze struny są tutaj tłumione nadgarstkiem tradycyjnym palm mutem. Więc zerknij na to. Czyli dół, góra, dół, dół. Teraz dół, góra, nowy akord. Tak samo. I teraz mała, drobna różnica. Na kolejnym akordzie robimy coś takiego, taką specyficzną przerwę, czyli anulujemy, nie ogrywamy jednego uderzenia tutaj dźwięku basowego. Warto napomknąć, że te dźwięki są tutaj takie urwane często. Robimy to na wszelkie możliwe sposoby, czy to dotykając je tutaj mocniej nadgarstkiem, przykładając płasko palce do podstrunnicy, do strun, tak aby ich nie dociskać, lecz aby wytłumiły dźwięki lub po prostu lekko spłaszczamy akord, co również sprawia, że dźwięki się nam wytłumiają. Czyli gramy to tak.
I to już będzie finito. Mam nadzieję, że uda Ci się fajnie ogarnąć dzięki temu dodatkowemu tłumaczeniu właśnie naukę tej piosenki, a póki co przejdźmy do podsumowania lekcji. Mam nadzieję, że z pomocą tej lekcji udało Ci się nauczyć grać tę piosenkę. Jeśli tak, to daj znać w komentarzu, jak Ci poszło i zaproponuj kolejny utwór na przyszłe lekcje. Przy okazji, jeśli możesz i chcesz pomóc, to zostaw łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybuj ten kanał. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na przyszłych lekcjach. Cześć!